Ale się dzisiaj zdziwicie. Z pewnością znacie starą bukmacherską zasadę, że z kuponami najlepiej wychodzi się na zdjęciach. A ja wam dzisiaj pokażę, że na filmikach jeszcze lepiej się wychodzi z tymi kuponami. I przygotowałem na dzisiaj taki kupon, że każdemu będzie z nim do twarzy. Dziś pora wreszcie ugrać coś konkretnego, tak więc na kuponie pojawią się mecze drużyn, u których ostatnio konkretnie się działo. Zaczniemy od naszej ukochanej drugiej ligi rumuńskiej, no bo wiadomo, że z drugą ligą rumuńską to jest jak z kobietami, no. Im bardziej się w nią zagłębiasz, tym większą przyjemność ci to sprawia. No ciekawe, czy komuś może się nie spodobać na przykład taki gol. To był gol strzelony przez bramkarza zespołu Braila z ponad 80 metrów. No kurde, przecież to jest dalej niż mój najbliższy monopolowy, no. A wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ten gol nie został uznany. A dlaczego? <laughs> Bo był to rzut wolny pośredni, a piłka bezpośrednio trafiła do bramki. No gdyby ktoś tam dotknął przed tym strzałem tą piłeczkę na chwilę, to gol zostałby uznany. A tak, dupa. No i ten mecz był też przegrany, ale teraz, skoro już bramkarz wie, jak strzelać takie rzuty wolne z 80 metrów, no to ja stawiam, że w ten weekend ta drużyna nie przegra. A akurat u siebie grają z jakąś Astrą, nie wiem, z jakąś Astrą. Z pewnością nikomu ta nazwa nic nie mówi, no a nazwa Braila to chyba każdemu coś mówi, nie? Tak więc Braila 1x. A teraz wędrujemy do Rosji, tam ostatnio podobno było całkiem chłodno. To prawda, na jednym z meczów zespołu UFA jedna z kibicek oglądała to spotkanie w samej bieliźnie. Ale miała transparent skierowany do jednego z zawodników i tam było napisane mniej więcej coś takiego. Hej, Bauer, daj mi swoją koszulkę, bo zimno. Jak to się zakończyło? <laughs> Ano dali jej tę koszulinę, ale dopiero następnego dnia ją koleś zaprosił na trening. No panie Bauer, no przecież to elementarz, no na co komu treningi w dzień, jeśli można wcześniej potrenować w nocy, no. Na kolację trzeba było od razu wyciągnąć. Duży minus, za karę stawiam, że najbliższy mecz UFA przegra, a że grają z Zenitem Sankt Petersburg, no to nawet tam nie ma co się zastanawiać. W dupala dostaną i tyle. UFA, Zenit, dwójeczka. O tym, jak ważne są nocne treningi, to przekonano się ostatnio w Norwegii. Drużyna Brann Bergen zajmuje ostatnie miejsce w lidze. No i zawodnicy postanowili coś z tym zrobić i stwierdzili, że potrenują w nocy i udali się na stadion.
No i na tym stadionie sobie w nocy potrenowali, no i się z tego zrobiła jakaś gruba afera. No bo oni zamiast piłek to na ten trening wzięli flaszki, a dodatkowo zaprosili jakieś swoje żony, przyszłe żony, albo tam nie żony. W każdym razie zakończyło się to podobno wielkim chlaniem i dziką orgią. Bang bang, Lucky Luke. <laughs> Coś takiego tam się chyba odbyło. Najpierw w szatni, a później na boisku. I wszystko zrobili oczywiście w pełnym zabezpieczeniu. Swoje telefony każdy zostawił przed stadionem. Ale to zabezpieczenie pękło, jak się okazało, że na stadionie są kamery rejestrujące wszystko. No i mieli ich za to ukarać, no ale co? No ale okazało się, że tam cała drużyna była, no to kim mieli grać później? A jaka jest puenta tej historii? Że drużyna, która nie wygrała od 2,5 miesiąca, po tym nocnym treningu wygrała. Wniosek niech każdy sobie wyciągnie sam. Ja wyciągam taki, że w następnym meczu też ta drużyna nie przegra. Akurat gra na wyjeździe, może chłopaki będą mieli okazję <laughs> potrenować na innym stadionie teraz, no. Strømsgodset, jakoś tak się chyba nazywa gospodarz, Brandbergen X2. Podsumowując, Braila z drugiej ligi rumuńskiej nie przegra, 1x, UFA przepierdzieli z Zenitem, tutaj dwójeczka i Brandbergen na wyjeździe nie przegra. W meczu Brandbergen będzie x2. No i co, nie mówiłem, że z takimi kuponami na filmikach to się nieźle wychodzi? No to ja wychodzę. Dziękuję za uwagę.